Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Jeśli mogę prosić, subskrybujcie mnie, żeby być na bieżąco. W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was recenzję czapek z daszkiem marki Pentagon. Model nazywa się B B Cap. Jest to druga wersja tej czapki. Druga wersja różni się od pierwszej tym, że jest wykonana z tkaniny w splocie ripstop. Czapki nie są drogie na tle konkurencji produkującej tego typu nakrycia głowy. No, cenowo te czapki naprawdę wyglądają korzystnie. A jeśli chodzi o jakość, no jest ona na bardzo wysokim poziomie. Pentagon to jest grecka firma produkująca sprzęt taktyczny. No, nie, co do, co, co do produktów tej firmy, no niektóre są dobre, niektóre trochę mniej, no ale ta czapka to jest akurat produkt bardzo udany. No i jak ta czapeczka wygląda? Znaczy ona występuje w bardzo różnych wariantach kolorystycznych, znaczy wiadomo taktycznych, również w kamuflażach, w kolorach jednolitych. A więc mamy tutaj daszek obszyty taką lamówką na końcu. Od wewnętrznej strony on jest w kolorze granatowym. Tutaj jeszcze się znajduje taka wyściółka w kolorze pomarańczowym, co ma chyba no, jakieś znaczenie takie, powiedzmy, służy temu, żeby czapka się nie zgubiła, jak gdzieś wypadnie, żeby była widoczna. Chyba. Tutaj mamy meteczkę pentagonowską. Tactical dwa zero, Ripstop B B Cap. Skład materiału to sześćdziesiąt pięć procent poliestru, trzydzieści pięć procent bawełny. No już jesień, się, jesień już jest w pełni, także niedługo trzeba będzie się przerzucić na czapkę zimową. No ja używałem tych dwóch czapek w okresie wiosenno-letnim. No i nic złego się z nimi nie stało, a były użytkowane mm, praktycznie codziennie. Tutaj ten przód dobrze trzyma fason, może lekko się zniekształcił. No, kilka razy na tej czapce usiadłem, no i nic się złego nie stało. Z przodu mamy duży rzep velcro na narzepki. Rzep jest bardzo fajny, dobrej jakości, nie, nie zużywa się. To jest rzep pętelka, narzep, narzepia się na niego narzepkę. U góry też mamy rzep velcro. Z tyłu też mamy rzep velcro na jakąś małą narzepkę. Z tyłu znajduje się metka. Tutaj jeszcze znajduje się taka pętelka.
Nie wiem do czego. Czapka jest w rozmiarze uniwersalnym, regulowanym na każdą głowę. Też właśnie za pomocą, za pomocą rzepa. Pentagon B B Cap, druga wersja. No, wszystkim Wam serdecznie te czapeczki polecam, bo są naprawdę bardzo fajne. Dobrej jakości, mają dobry fason. No i są niedrogie. To by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Jeżeli mogę prosić, dajcie suba. Cześć.